Oj, proszę państwa, proszę państwa. Niedawno zagadka związana z Finlandią była chyba serio trudna, skoro odgadła ją tylko jedna osoba. No ale teraz mam przed swoimi oczami naprawdę pokaźną listę ludzi, którzy trafili temat dzisiejszego odcinka. Oto oni. Na YouTubie trafili Janek, Matia, Piotr Cieślak, Igorowicz, Sarna, Dawid Szymczak, Pyzoń, Mateusz Barczak oraz Seba VHS. Na Discordzie za to trafili. Po matematycznemu to będzie Delta, Mikro, Promień, Alfa 134 lub Aura 134, zależy jak użytkownik sobie życzy. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. Philips oraz Kubilaj 2. Tak jest, aż 12 osób uznało, że jednym z ostatnich odcinków drugiego sezonu absurdalnych konkursów będzie odcinek poświęcony zawodom w Engelbergu z 2005 roku. Przekonajmy się więc wspólnie, czym sobie zasłużył na taką popularność w typowaniu. Powody są na pewno i mogę to z góry zadeklarować. Czas więc po raz drugi w historii tej serii przenieść się na Gross-Titlis, jeszcze nie wieczorem. Witam, z tej strony Wiktor z ekipy Pod Narty i zapraszam na wiadomo co i wiadomo w czym, wiadomo gdzie i tak dalej, i tak dalej. Od początku sezonu 2005-2006 w Pucharze Świata brylował Jakub Janda. To on w połowie grudnia prowadził w klasyfikacji generalnej z przewagą 67 punktów nad dwoma zawodnikami. Tak jest, dokładnie nad dwoma, bowiem wiceliderami w tabeli byli zarówno Andreas Kittel, jak i obrońca kryształowej kuli Janne Ahonen. Czech latał niesamowicie miło dla oka, dostawał wspaniałe noty za swoje skoki i był najlepszym stylistą od czasów Kazuyoshiego Funaki. Szwajcar za to prezentował się najlepiej w całej swojej karierze, wygrywając konkursy i bijąc rekordy skoczni. A Fin, jak to człowiek maska, zawsze chciał coś udowodnić, trzymając się na topie przez lata. Po piętach podiumowiczów deptał czwarty Michael Uhrmann, a zaraz za nim znajdowali się Andreas Widhölzl oraz Adam Małysz. Jak na razie orzeł z Wisły nie schodził poniżej pewnego poziomu, ale też nie aspirował swoją formą do wygrywania zawodów. Oprócz Adama punktował jedynie 40. Kamil Stoch. W szeregi najlepszych próbowała przedrzeć się młoda krew. Włoch Sebastian Colloredo pokazał, że ma talent, wskakując na 10. miejsce podczas pierwszego konkursu w Harrachowie. Równą dyspozycję prezentował też 18-letni wówczas Fin Jonas Ikonen. Poplotkujmy teraz trochę.
Ciekawie było w obozie norweskim. Daniel Forfang, który odpuścił sobie zawody w Harrachowie poprzedzające weekend w Engelbergu, był zdecydowanie najlepiej prezentującym się skoczkiem w swojej kadrze na treningach. Na starej Granasen w Trondheim latał aż w okolicach 140 metra i przewyższał formą swoich kolegów. Starszy brat Johanna Andre błądził już dobre półtora roku, szukając dobrej formy. Nadzieję zrobił kibicom po wspaniałym letnim Grand Prix 2004, potem na zimę 2004-2005 nie prezentował już tak dobrej dyspozycji. Piąte miejsce na start sezonu 2005-2006 w Kuusamo dawało nadzieję, ale potem Forfang znów zaczął skakać w kratkę. Pod Gross Titlis postanowił zjawić się nawet Sven Hannawald, który zakończył już wówczas karierę i współpracował z niemiecką telewizją ARD. W Engelbergu Niemiec wygrywał w 2002 roku, więc ta skocznia mogła mu się dość miło kojarzyć. Warto też odnotować, że 2 tygodnie później w Oberstdorfie Hani oficjalnie pożegnał się z kibicami po tym, jak w sierpniu ogłosił zakończenie kariery skoczka narciarskiego. Skakanie miało rozpocząć się 16 grudnia 2005 roku, czyli w piątek. Już od samego początku pogoda jednak psuła plany. W bardzo rzęsistym deszczu zdołano rozegrać dwie sesje treningowe, w których najlepsi okazali się Björn Einar Rumoren oraz Denis Korniłow. Polacy w składzie Małysz, Stoch, Bachleda, Skupień i Mateja nie zachwycali, szczególnie w pierwszej serii. W drugiej zabłysnął zawodnik z Zębu, skacząc 125,5 metra, ale za to dla przykładu Adam Małysz już zaledwie 99,5 metra.
Tak się lata, kiedy jest się w formie.
Brawo!
99,5 metra. Knockout.
Najdłuższym skokiem treningów był ten autorstwa Korniłowa, 129 metrów. Warto dodać, że podczas tej pierwszej sesji nikt nie przekroczył nawet punktu K. Zbliżył się do niego jedynie zwycięski Rumoren, 124 metry. Przy okazji drugiego już wydłużono rozbieg i było więcej tych lotów chociaż ponad ten 120 metr. Miały odbyć się również kwalifikacje, ale te przerwano po skokach 19 zawodników. Deszcz ze śniegiem zatrzymywał zawodników na rozbiegu i prokurował katastrofalne prędkości na progu. W mediach głos zabrał Adam Małysz.
Gadka szmatka, ten przychodzi mi z aparatem, filmuje mnie.
Nie no, trochę delikatniej. To nie były warunki do tego, by skakać. Te skoki nie miały nic wspólnego z moją aktualną dyspozycją. Dobrze, że kwalifikacje zostały przerwane. Mam nadzieję, że w sobotę warunki będą zdecydowanie lepsze. W sobotę zdecydowanie lepsze? Zobaczmy. Rano o godzinie 11 postanowiono więc rozegrać zaległe eliminacje w godzinach wstępnie przeznaczonych na serię próbną przed zawodami. Wygrał Rok Benković z rezultatem 126 metrów, no ale co to za wygrana. Wiatr ciągle kręcił, całe skakanie ciągnęło się przez półtorej godziny, Andrea Morassi upadł, Chińczyk Yang Li tak samo, Radik Żaparow też, a nawet trafił potem do szpitala.
Ciekawie to się nie zaczyna. Wracając do wyników, najlepiej nasz kraj reprezentował Marcin Bachleda, będąc 10. po skoku na 121,5 metra, 17. Kamil Stoch, 38. był Adam Małysz, a 45. Wojciech Skupień. Do konkursu nie awansował Robert Mateja, najdalej w kwalifikacjach za to skoczył Janne Ahonen, 128,5 metra. No to zaczynamy!
Od rana nęka skoczków zła pogoda, podobnie jak we wczorajszych skokach treningowych. Ogromna wilgotność, prawie 98%, minus 7 śnieg, minus 1 temperatura powietrza. Wygląda na to, że będzie to konkurs z przygodami.
Optymizmem to nie napawa. Pada niemiłosiernie, wieje też, ludzie kochani. Pierwszy z 19 belki skoczył Michael Mellinger, rezultat 115,5 metra. Zwycięzca z Gross Titlis z 2001 roku Stefan Hocke jeszcze słabiej, 110 metrów. Z każdym odbiciem się z belki skoki są coraz krótsze. Manuelowi Fettnerowi zmierzono 109,5 metra. Austriak miał ewidentne pretensje, że puszczono go w takich warunkach pogodowych. Martin Messik złamał wspomnianą wcześniej zasadę, ale również poprzez nieporywającą próbę 114,5 metra. Na skoki w okolicach punktu K chyba na razie nie ma co liczyć. Zawodników ostro zatrzymywały tory zasypane mieszanką padającego deszczu ze śniegiem, co odbijało się na ich prędkościach na progu. Izak Grimholm wyszedł na prowadzenie, skacząc aż 116,5 metra. Tak jest, to nasz Wojtek Skupień walczący o igrzyska w Turynie.
Musi powalczyć.
Ciężko w tym momencie powiedzieć, co mu da próba na 115 metr i 50 centymetr. Drugi z reprezentantów gospodarzy, Guido Londert, 115 metrów. Marcin Bachleda już tak nie zabłysnął jak w kwalifikacjach, ale z drugiej strony 114,5 metra to nie najgorszy rezultat. Andrea Morassi za to miał wyjątkowo pod górkę. Nie dość, że upadł w kwalifikacjach, to teraz jeszcze puszczono go przy wietrze z boku dochodzącym do 3 metrów na sekundę. No i tak średnio, 111,5 metra. Wciąż mocno sypie, a konkurs przyspiesza. Ondrej Vaculik wylądował na 112 metrze. Radik Żaparow się wykurował i wrócił ze szpitala na skocznie. Nie no, to Alan Alborn, błąd realizatora. I klapa, 97,5 metra. Sypie i wieje, sypie i wieje, wieje i sypie. Tak mocno, że postanowiono pokazać wyniki po skokach 11 zawodników. Tego jeszcze nie grali. Po przerwie Jens Salume osiągnął dokładnie 100 metrów. Tak samo nie zachwycił Dmitrij Ipatow, rozpaczliwie lądując na 108 metrze. Cały czas wiało w okolicach 3 metrów na sekundę, przyjemnie więc nie było. Denis Korniłow 113 metrów, a Dawid Lazzaroni
102 metry! 102 metry!
Kolejny był
Zawodnik japoński Nishinoe.
Każdy najprostszy ruch był kwitowany takimi chrząknięciami japońskimi.
Dokładniej Tsuyoshi Ichinoe, który wylądował na 107 metrze. Skok Noriakiego Kasai pokazano za to z rewolucyjnej kamery. Naprawdę dobra. Pierwsza próba w okolicach punktu K, 123 metry i oczywiście prowadzenie. Przypomnę tylko, że od 2003 roku skocznia w Engelbergu ma swój punkt K usytuowany na metrze 125. Kamil Stoch z szeroko rozstawionymi nartami trochę bliżej, ale nie najgorzej, bo 115 metrów. Harioli za to 113 metrów, a po skoku jeszcze nie świrował i nie odwalał, jak miał to w zwyczaju robić parę lat później. Za Noriakim Kasaim uplasował się Martin Koch, skacząc 118,5 metra. Jörg Ritzefeld desperacko próbował sięgnąć choćby 120 metrów, ale nie udało się, wyszło z tego 118. Primož Pikl zanotował przeciętną próbę wynoszącą 112 metrów, Dimitri Wasiliew z dobrą prędkością na progu w porównaniu do poprzedników, bo jechał kilometr szybciej, poleciał na 116 metr. Wspomniana sensacja z Harrachowa, czyli Sebastian Colloredo, tym razem nie zachwycił. Buona notte, druga serio, 110 metrów zaledwie. Tami Kiuru już całkiem, całkiem, bo 116,5 metra skoczył Fin.
Na końskie odbicie.
Czyli Martin Höllwarth w akcji. Zawsze było to widać, szczególnie podczas konkursów w Engelbergu. Odległość Austriaka jednak nie była tą z rzędu czołowych, 115,5 metra. I znowu tabela w ciekawym momencie. No nieźle.
W tej chwili deptacze weszli na zeskok. Znowu ten opad śniegu się troszkę wzmógł.
Można więc powiedzieć, że pogoda była nie za ciekawa, aczkolwiek w zupełności zimowa. Wracamy. Sigurd Petersen wskoczył na czwarte miejsce po skoku na 117 metr, Jan Matura trochę gorzej, bo 113,5 metra. Fińska sensacja z tamtego sezonu, czyli Jonas Ikonen, wylądował pół metra dalej od Czecha. Odpalił za to Michael Neumayer, przekraczając punkt K jako pierwszy w konkursie, a radość Niemca w pełni uzasadniona. Zwycięzca kwalifikacji, czyli Rok Benković, też nieźle. Mistrz świata z Oberstdorfu osiągnął 121,5 metra. Znowu tabela! Czyli znowu będziemy mieć całkiem długą przerwę. Tym bardziej, że wiało nawet 5 metrów na sekundę.
Tommy Ingebrigtsen skoczył 107 metrów, a przy okazji został zdyskwalifikowany. Jego rodak Björn Einar Rumoren też nie porwał tłumów, bowiem zmierzono mu 115 metrów. Starał się Janne Haponen, ale pewnych murów nie dało się z powodu warunków przebić. Wyszło z tego 118 metrów. Wspaniale skaczący na treningach w Norwegii Daniel Forfang tym razem słabo, tylko 108,5 metra. Szybkie przeczyszczenie rozbiegu i czas na Wolfganga Loitzla.
Wysoko, wysoko szybuje.
I jest dobry rezultat, 127 metrów, tyle samo co Neumayer, ale w końcowym rozrachunku lepsze noty i prowadzenie dla Austriaka. Matti Hautameki za to od listopada nie mógł trafić z formą. Ten konkurs mu nie pomagał, tylko 113 metrów Fina. Znośnie skoczył Georg Speth, a jego 117,5 metra wepchnęło go pod koniec pierwszej dziesiątki. Primož Peterka walczył, bardzo dobra prędkość na progu, świetna odległość, bo 124 metry. No ale co z tego, skoro tam jest miękko i łatwo o upadek. Tak też się stało w przypadku Słoweńca. Posłuchajmy jednak analizy eksperckiej.
Przede wszystkim nierówno wylądował i przeniósł ciężar ciała na nogę wykroczną w lekkim skosie i po prostu nie utrzymał. A nie, tutaj mu zbiło narty. Przesunął ciężar ciała na wykroczną, ale w tym momencie doszło do zbicia nart i nie utrzymał na nogach już tego skoku.
Niezadowolony.
Mimo tego dwukrotny zdobywca kryształowej kuli i tak zyskał notę dającą mu wówczas 23 miejsce. Halo, chyba czas na tabelę? No, rozumiemy się, widzę. Przerwa, po niej niesamowita zamieć, no ale rusza reprezentant gospodarzy Simon Ammann. Nie najgorzej skoczył, bo 118 metrów. Simi pokazał, jak jest w Engelbergu. Kolejnym, który mógł upaść, był Andreas Kofler, ale Austriak jakoś się wybronił. Zmierzono mu 117,5 metra. Słabo widoczny już Roar Ljøkelsøy skoczył przeciętnie, 115,5 metra. Robiło się naprawdę coraz gorzej. Już od początku było niedobrze, ale teraz to jest już absolutna farsa pogodowa. Thomas Morgenstern poleciał na 117 metr i 50 centymetr, więc z tego konkursu tworzy się już skakanie w jedną dziurę. I to w przypadku czołówki. Nie no, a Robert Kranjec to już w ogóle 92,5 metra. Panie Hofer, kończ pan ten konkurs, parafrazując klasyka.
O kur...
No i Lars Büchtel.
Co oni robią tam z rękoma? Tam coś się dzieje, tam ich chyba przyciska do tego najazdu, bo przecież nagle ratują się.
A odległość oczywiście nie powala. 109,5 metra. O proszę, tabela. Może to już czas na odwołanie tego, pożal się Boże, konkursu.
Tak jest, już coś kombinują. Najpierw przerwa z powodu złych warunków pogodowych, potem szukanie wyjścia w postaci legendarnych jury meetingów, aż w końcu konkurs odwołany. Bogu dzięki, bo mimo odległości nie tak tragicznych, to zawody oglądało się bardzo ciężko. Od początku dokuczał śnieg oraz wiatr, z każdym kolejnym skoczkiem widoczność spadała, rozbieg robił się coraz bardziej nieznośny dla zawodników, którzy tracili szybkość na progu i potrafili utknąć w torach, tworzyło się ryzyko upadków oraz innych niebezpiecznych sytuacji. Bardzo dobrze, że to widowisko, w bardzo grubym cudzysłowie, zostało przerwane. Planowano zrobić dwa konkursy w niedzielę, by nadrobić straconą sobotę, ale te plany dość szybko porzucono. Odbyły się jedne zawody, w których najlepszy okazał się Jakub Janda, powiększając zarazem swoją przewagę w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do śledzenia kanału Pod Narty, dołączenia do naszego Discorda, obserwowania fanpage'a na Facebooku, profilu na Instagramie, zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz zaznaczenia dzwoneczka. Peace!
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.